Hej i witajcie w Wrong Wayu. I to jest najmocniejszy skuter elektryczny, jakim kiedykolwiek jechałem. eFun PUSA pięć tysięcy, siedem tysięcy watów w piku i maksymalna prędkość dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę mierzone z G P S-a. Zobaczcie sami.
Wrong way.
Po pierwsze bardzo chciałem też podziękować Tomkowi z firmy S E W. Właśnie tam są dostępne te skutery, nawet jeszcze mocniejsze, em, ale też słabsze. W sumie mają bardzo duży wybór na stronie. Na pewno powinieneś ją zobaczyć w linku poniżej. Ten skuter elektryczny oczywiście jest w pełni legalny. Em, jeździ się nim na kategorię B, jeżeli masz prawo jazdy kategorii B powyżej trzech lat, albo na kategorię A jeden. Traktuje się go zupełnie tak samo jak motocykl starodawny spalinowy o mocy poniżej jedenastu kilowatów. Różnica jest taka, że tutaj jest o wiele większy moment. Przez to, że w ogóle nie ma biegów, jest tylko jeden bieg, silnik jest z tyłu w kole, jest o wiele, o wiele większe przyspieszenie. Nie jeden chopper spalinowy mógłby być zaskoczony, jak szybko ten skuter, e, odchodzi. A w mieście jest on jednym z najszybszych środków transportu, dlatego że właśnie tak szybko przyspiesza. Bez problemu, oczywiście zawsze jesteś pierwszy na światłach i oczywiście też pierwszy na następnych światłach. Zresztą zobacz, jak wygląda jazda tym, e, pojazdem w mieście. No dobra, czyli skuter jest tak samo traktowany prawnie jak skuter spalinowy, ale jak w ogóle z niego korzystać na co dzień? Jest tutaj wymienny akumulator. Jeden jest z ogniwami chińskimi, a drugi jest z ogniwami Panasonica, czyli zupełnie te same ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, które Daniel Grzyb ma w swojej Tesli. Na ogniwach chińskich przejechałem pięćdziesiąt kilometrów, ale to była jazda naprawdę bardzo wyczynowa i też na autostradzie i z dużymi przyspieszeniami.
A przy pojemniejszej wersji baterii tych kilometrów podczas naprawdę mocnej jazdy przejedziesz siedemdziesiąt.
Akumulator ma pojemność trzech kilowatogodzin w wersji chińskiej albo cztery i pół kilowatogodziny w wersji, e, Panasonica. Maksymalny woltaż baterii to jakieś osiemdziesiąt trzy wolty. Dzięki temu można skuter szybciej ładować oraz jest oczywiście ta wielka, wielka moc. Mamy dwie opcje ładowania skutera. Jedna ładowarka ma moc czterysta watów, czyli ładujesz w jakieś dziewięć albo jedenaście godzin do pełna. I jest też ładowarka szybka, która w cztery godziny ładuje do pełna. Czyli nawet możesz zatrzymać się w kawiarni przy okazji i wykorzystać ich prąd.
Minusem ładowarki jest to z kolei, że ma wentylator, więc zawsze trochę huczy, więc trzeba wybrać kawiarnię, gdzie jest trochę muzyki.
Po naładowaniu baterii do pełna wyłącza się też wentylator i proces ładowania baterii.
Komfort jazdy jest wysoki, koła są dwunastocalowe, może nie są optymalne do jazdy cały czas na maksymalnej prędkości, ale do siedemdziesięciu jeździ się według mnie bardzo wygodnie. Można jeździć też wygodnie w dwie osoby. Waga skuteru to sto kilogramów, maksymalna masa całkowita skutera to dwieście sześćdziesiąt kilogramów. Wiadomo, że wtedy też zmniejsza się zasięg. Jak może zauważyłeś, skuter ma też znaczek E E, co uprawnia go też do jazdy po buspasach, na ścieżkach rowerowych i nawet, e, po chodniku. Ważne jest to, żeby jeździć naprawdę rozsądnie i w prędkościach, które są odpowiednie do warunków. Mamy też światła LEDowe do kierunkowskazów. Niestety światło to z góry jest halogenowe. Koszt w ogóle takiego skutera to jest szesnaście tysięcy złotych. Fajne jest to, że jest też gwarancja pięcioletnia albo pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na akumulator. Z kolei na skutery jest, są to trzy lata. Jeżeli chodzi o koszt przejechania stu kilometrów, zależy to oczywiście od jazdy, ale na te pięćdziesiąt kilometrów, jeżeli jedziemy naprawdę agresywnie, zużywamy trzy kilowatogodziny. Wobec tego sześć kilowatogodzin na sto kilometrów to mniej więcej cztery złote i dwadzieścia groszy za sto kilometrów, więc jeszcze taniej niż odpowiednik spalinowy przy o wiele większej mocy i o wiele szybszej jeździe. Ubezpieczenie kosztuje zupełnie tyle samo, co odpowiednik spalinowy, zależnie oczywiście od zniżek ubezpieczeniowych, od trzystu złotych do nawet pięćdziesięciu złotych, jeżeli ma się wypożyczalnię. Dodatkowo mniej się zużywają hamulce, ponieważ hamujemy też regeneracyjnie i wtedy ładuje się też bateria. Mamy też schowek pod siedzeniem, gdzie możesz zostawić kask, jeżeli chcesz odejść od skutera. Oczywiście jest też blokada skutera, żeby nikt w ogóle ci go nie ukradł. Z tyłu można zamontować jeszcze dodatkowy bagażnik, żeby mieć jeszcze więcej miejsca. A ładowarkę możesz nawet wziąć ze sobą, jeżeli chciałbyś gdzieś po drodze podładować skuter. Dodatkowo jest też schowek na mniejsze rzeczy pod kierownicą oraz haczyk na zakupy albo na torebkę. Są również dostępne różne kolory. Ten mi się bardzo podoba. Jest taki ciemny, nie wiem, cherry, ale są też inne kolory, nawet czarny mat, biały oraz inne kolory, które możesz zobaczyć na stronie.
No dobrze, to przejdźmy do obsługi skutera. W pozycji, tak jak teraz widać, trzeba wcisnąć kluczyk i przekręcić w prawo, wtedy odblokuje się blokada kierownicy. W prawo z kolei jest włączony skuter, a teraz tak jak w lewo przekręciłem, otwiera się tylny bagażnik.
Po środku kierownika mamy duży, jasny, kolorowy wyświetlacz L C D, który też widać w okularach polaryzacyjnych. Na górze pokazuje nam prędkość, poniżej przewija automatycznie różne parametry, tak jak woltaż baterii, ilość przejechanych kilometrów po włączeniu oraz przebieg łączny skutera. Poniżej są też kreski, które wskazują stan baterii. Światła mijania są automatycznie włączone, są też światła długie, kierunkowskazy nie mają dodatkowej sygnalizacji dźwiękowej. A tutaj widzisz, ile używasz aktualnie mocy. Do przyspieszania używasz prawej manetki, tak jak w motocyklu, jest jeden tryb przyspieszania. Na prawej manetce jest przycisk świateł awaryjnych, włączania albo wyłączania hamowania regeneracyjnego oraz przycisk do, uwaga, uwaga, tak, ten skuter ma wsteczny. Na lewej manetce jest przycisk do świateł długich, poniżej jest kierunkowskaz, który wyłączasz przyciskiem i jeszcze niżej klakson. Aby hamować regeneracyjnie, wystarczy wcisnąć prawy hamulec, czyli przedni.
Z przodu i z tyłu mamy mocne hamulce tarczowe, które pozwalają, że szybko można się zatrzymać. Najbardziej niesamowite jest to, jak ten skuter w ogóle przyspiesza od zera do trzydziestu czterdziestu. Wtedy tak naprawdę nawet motocykl czy inne samochody nie mają szans, bo one muszą się zebrać i dopiero ruszyć. Chodzi oczywiście o pojazdy spalinowe. Zanim wświsną sprzęgło, zanim w ogóle silnik wejdzie na obroty, to ten skuter już jest o wiele dalej. Ja już sam w ogóle nie wiem, jak sobie poradzę, gdy nie będę miał tego skutera w domu. Jeżeli Ty jesteś zainteresowany skuterem elektrycznym PUSA pięć tysięcy, to zobacz link w opisie poniżej. Tomek na pewno Ci pomoże, powie Ci jeszcze o dodatkowych rzeczach, o których nie wspomniałem w filmie i może to będzie Twój następny skuter. Tymczasem widzimy się w następnym wideo.